Na kanale dawno nie było naprawdę tanich smartfonów, a wiem, że czekacie na recenzję urządzeń, które nie uderzają w nasze portfele. Tym razem biorę na tapet Infinix Smart dziewięć H D, który został wyceniony na czterysta czterdzieści dziewięć złotych. Natomiast bez trudu znajdziecie go nawet za trzysta złotych. Czy smartfon kosztujący tak niewiele jest w stanie zaspokoić podstawowe potrzeby użytkownika? Tak, natomiast trzeba zdawać sobie sprawę z braków i to jest ok. Nie każdy potrzebuje droższych urządzeń i nie każdy może pozwolić sobie na wydanie większej kwoty. Przyjrzyjmy się więc bliżej tytułowemu urządzeniu. Zawsze chwaliłem Infinixy za bogate zestawy sprzedażowe i tutaj zrobię to ponownie. Nie, nie znajdziemy tutaj ładowarki, gdyż jest to uwarunkowane europejskimi przepisami. Natomiast w pudełku jest sztywne, przeźroczyste etui, słuchawki przewodowe oraz kabel U S B C. Jest dobrze. Wiem, że niektórzy mogą mieć wątpliwości co do słuchawek przewodowych, szczególnie tanich w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, ale znam wiele osób, które będą ucieszone z takiego bonusu. Bryła smartfonu mierzy sto sześćdziesiąt pięć przecinek siedem na siedemdziesiąt siedem przecinek jeden na osiem przecinek trzydzieści pięć milimetra i waży sto osiemdziesiąt osiem gramów. To poręczny sprzęt ze sporymi ramkami wokół ekranu, ale ponownie przypominam o niskiej cenie urządzenia. Korpus oraz plecki wykonano z tworzywa sztucznego. Te drugie nieco uginają się pod mocniejszym naciskiem, ale nic nie skrzypi i całość wydaje się bardzo dobrze spasowana. Nie znalazłem też żadnych mankamentów obudowy, więc jak na trzysta złotych to świetnie wykonany sprzęt. Mamy tutaj I P pięćdziesiąt cztery, czyli odporność na incydentalny kontakt z wodą. Nie mylmy tego z wodoodpornością. Skoro są słuchawki, mamy też złącze audio jack trzy i pół milimetra, ale to nie wszystko. Są też głośniki stereo. Nie są jakieś super symetryczne i grają bardzo płasko, ale ich obecność i tak mocno mnie ucieszyła. Jeszcze do niedawna smartfony za około tysiąc pięćset złotych nie miały takich dobroci. Ekran to I P S, ale nie mogę powiedzieć, aby był czymś, co mnie porwało. Kolorystyka jak na tę cenę jest ok, natomiast jasność pięćset nitów to naprawdę niewiele. Kąty patrzenia, mimo że to I P S, są mocno przeciętne. Na sześć przecinek siedem calowym panelu wyświetlimy obraz w rozdzielczości tysiąc sześćset na siedemset dwadzieścia pikseli z odświeżaniem częstotliwością do dziewięćdziesięciu herców. Czujnik światła otoczenia działa z opóźnieniem, ale działa i to dobrze. Cóż, wyświetlacz jest jaki jest, ale ponownie, to tylko kilkaset złotych i gdzieś musiały znaleźć się oszczędności. Za biometrię odpowiada CzytnikLiniiPapilarnych wtopiony w przycisk zasilania na boku korpusu. Również tutaj mamy opóźnienie i czasem zdarza mu się nie rozpoznać mojego palca. Czy to problem dla niecierpliwych? Być może. Za wydajność odpowiada chip MediaTekHelio G pięćdziesiąt, czyli podstawowa jednostka obliczeniowa. Wspierają ją cztery gigabajty L P D D R cztery X RAM. Mamy też cztery gigabajty L P D D R cztery X RAM. Pamięć operacyjną możemy rozszerzyć programowo o kolejne cztery gigabajty.
Nie zauważyłem, aby w istotny sposób wpłynęło to na żwawość urządzenia, uruchamianie aplikacji czy dłuższe trzymanie w pamięci. Pamięć na aplikacje i pliki to tylko sześćdziesiąt cztery gigabajty, ale spokojnie możemy zastosować kartę microSD, która mocno nas ratuje. W temacie oprogramowania producent zastosował Androida czternaście z autorską nakładką X O S. To sofcik, który nie różni się jakoś mocno od tego dostępnego w poprzednim modelu, czyli Smart osiem. Swoją drogą odsyłam Was do recenzji. Mamy więc sporo personalizacji, kilka dodatków i dość klarowny interfejs. Całość prezentuje się adekwatnie do półki cenowej. No, może nawet lepiej, bo jeśli nie obciążymy smartfona zbyt mocno, animacje są dość płynne. Na uruchamianie aplikacji trzeba niestety zaczekać, ale to jest po prostu normalne. Aparat to tak naprawdę tylko dodatek, który nie stanowi mocnego punktu urządzenia. Mamy bardzo podstawową jednostkę, ale czy zdjęcia są kiepskie? Nie. Te wykonane w dobrych warunkach oświetleniowych są naprawdę przyjemne. Nasycenie jest może troszkę za niskie, a barwa ciut za zimna, ale w ogólnym rozrachunku jak na budżetowca jest naprawdę dobrze. Oczywiście w nocy nie mamy co liczyć na satysfakcjonujące efekty, ale to chyba nikogo nie zaskakuje. trzynastomegapikselowy aparat tutaj zastosowany jest po prostu oszczędny. Drugie oczko to frontowa kamerka osiem megapikseli, która akurat robi robotę. Jakość jest trochę losowa, więc warto spróbować kilku zdjęć naraz, ale niektóre śmiało wrzuciłbym na sociale. Plusem jest obecność diody L E D, która doświetla selfiaki w nocy i to w kiepskich warunkach oświetleniowych. Wideo, zarówno te realizowane kamerą główną, jak i frontowym sensorem, jest przeciętne.
Nie jestem przekonany, jak będzie wyglądało.
To nie jest smartfon do nagrań. Tyle. Bateria o pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin wystarczała mi na pełny dzień dość intensywnej, jak na budżetowy model pracy. Przy odrobinie chęci półtora dnia to realny wynik. Ładowanie mocą dziesięć watów trwa długo i nie ma co się oszukiwać. Polecam zostawić smartfon na noc pod ładowarką, wtedy nie odczujemy upływającego czasu. No dobrze, ale czy warto? Za trzysta złotych? Tak. Jeśli szukacie taniego smartfona, który cieszy oko i spełnia więcej niż podstawowe zadania, Infinix Smart dziewięć H D to ciekawa propozycja. W tym segmencie cenowym konkurencja zdaje się spać. A szkoda, bo mógłby zostać lepiej zagospodarowany. Jeśli jesteście zainteresowani zakupem, zostawiam linki afiliacyjne w opisie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. Dzięki, cześć!